Co się dzieje po ostatnim oddechu, czy jaźń rozpuszcza się w pustce, czy przekracza portale? Poza ludzkim pojmowaniem. Witaj, podróżniku duchowy, w tajemnicy tajemnic. Dziś zanurzymy się w jednym z najgłębszych i najbardziej zagadkowych tekstów buddyzmu tybetańskiego, Bardo Thodol, szerzej znanym na zachodzie jako Tybetańska Księga Umarłych. Wyobraź sobie przewodnika, który towarzyszy ci w najgłębszych i najbardziej tajemniczych momentach istnienia. Taka jest rola Bardo Thodol. I nie, to nie jest tylko prosty podręcznik na temat końca życia. To mapa duchowy przewodnik. Po tym, co dzieje się zaraz po fizycznej śmierci, przygotuj się na razem przekroczymy ten portal, niepokój jego przesłania i być może zrozumiemy trochę więcej o tym, co znaczy istnieć. Bardo Thodol został stworzony przez Padmasambhawę, legendarną i prawie mityczną postać w buddyzmie tybetańskim urodzoną w Indiach, jest powszechnie uznawany za osobę odpowiedzialną za sprowadzenie buddyzmu do Tybetu w tym wieku. Tradycja tybetańska czci go jako guru Rino, co oznacza cennego mistrza, ale Padmasambhava nie był tylko mnichem, był głęboko duchowym mistrzem, joginem, który opanował mistyczne techniki i ezoteryczne nauki. Bardo Thodol narodziło się z pragnienia tego mistrza, aby prowadzić nie tylko żywych, ale i zmarłych, oferując im ścieżkę do wyzwolenia nawet po ostatnim tchnieniu od najmłodszych lat. Padmasambhava wykazał się niezwykłymi mistycznymi zdolnościami, będąc uznawanym za Mahasa. Postać, która osiągnęła ekstremalny poziom duchowej realizacji, rozwijając duchowe moce lub cedi uważane za cudowne. Został zaproszony do Tybetu przez króla Trisonga Detsona, który pragnął rozszerzyć buddyzm i wzmocnić kraj duchowo, jednocząc ludzi pod jednym systemem wierzeń. W tamtym czasie Tybet był miejscem intensywnych praktyk szamańskich i wierzeń animistycznych silnie zakorzenionych w religii więzi. Rdzenni Tybetańczycy praktykowali duchowo. Ta różnorodna, a nawet chaotyczna atmosfera duchowa stanowiła wyzwanie dla rozprzestrzeniania się buddyzmu po przybyciu do Tybetu. Padmasambhava napotkał opór różnych sił kulturowych i duchowych. Lokalnych bóstw i duchów tradycji i więzi sprzeciwił się buddyzmowi, a Padmasambhava wykorzystał swoją wiedzę o magii i rytuale tantrycznym, aby oswoić te duchy. Ta integracja bóstw, więzi i praktyk z buddyzmem tybetańskim była kluczowa dla ustanowienia trwałego fundamentu duchowego. Dlatego Padmasambhava założył pierwszy tybetański klasztor buddyjski, klasztor Saamów, i zaczął przekazywać głębokie nauki o rzeczywistości umysłu i cyklu istnienia znanym jako samsara. W buddyzmie tybetańskim istnieje zrozumienie, że śmierć nie jest końcem, ale stanem przejściowym, momentem otwarcia na możliwość duchowego wyzwolenia. Padmasambhava zrozumiał, że w momencie śmierci umysł wchodzi w szczególny stan, w którym wolny od rozproszeń ciała fizycznego staje się bardziej podatny na ostateczną prawdę.
Zdał sobie sprawę, że była to wyjątkowa okazja do wyzwolenia, ale wiedział również, że większość ludzi, kiedy umiera, gubi się w złudzeniach i lękach, które powstrzymują ich od tej możliwości. Jego misją było stworzenie przewodnika, który mógłby być recytowany przez osoby towarzyszące umierającym, a nawet studiowany za życia, aby umysł był przygotowany na bardo, stany przejściowe po śmierci w istotą chciał złagodzić cierpienie i otworzyć drzwi do oświecenia nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się niepewne i rozpuszczające. To współczucie jest podstawą bardo. Todo wiedział również, że wielu może nie osiągnąć oświecenia za życia, ale widział w śmierci ostatnią szansę. Więc udzielił instrukcji praktykującym i uczniom, aby rozpoznali czyste światło, czystą manifestację umysłu w momencie ich odejścia. Bardo Todo prowadzi nas przez trzy główne stany lub bardo, które przechodzi każda dusza Chai Bardo. Moment śmierci w Chai Bardo. Dusza doświadcza momentu samej śmierci, punkt przejścia, w którym ciało fizyczne rozpuszcza się, a świadomość zostaje uwolniona od swoich materialnych ograniczeń. Gdy rozpuszczenie jest całkowite, dusza znajduje się przed pierwotnym czystym światłem, opisanym w Bardo Todo jako olśniewająco czyste i ogromne światło. Czyste światło jest manifestacją absolutnej natury umysłu, stan czystej, bezwarunkowej świadomości, w którym nie ma dualności strachu ani przywiązania. Niektórzy znają go jako wyższe, ja inni jako umysł słoneczny. Istnieje wiele nazw dla tego stanu całości i nieskończonego spokoju dla praktykującego duchowo. Chai Bardo oferuje możliwość ostatecznego wyzwolenia. Jeśli dusza rozpozna jasne światło jako część swojej esencji, osiąga natychmiastową nirwanę wyzwolenia i nie ma potrzeby przechodzenia przez inne etapy bardos. To rozpoznanie nie zależy od rytuałów ani doktryn, jest to bezpośrednie i kompletne doświadczenie prawdy, w którym umysł widzi siebie bez filtrów ani zniekształceń. W tej chwili wszelkie warunkujące karma i tożsamości rozpuszczają się. Z drugiej strony dla tych, którzy nie są przygotowani, intensywność jasnego światła może przerażać umysł. Zamiast rozpoznawać światło jako jego prawdziwą naturę, może interpretować to jako zagrożenie z powodu strachu lub przywiązania do tego, co jest znane. W tym przypadku dusza wycofuje się, tracąc szansę na wyzwolenie, i wkracza w kolejne etapy bardos, gdzie staje w obliczu coraz bardziej zniekształconych i ograniczających wizję zgodnie ze swoimi karmicznymi tendencjami. Dwa Chit Bardo Bardo wizji, jak powiedział kiedyś Carl Gustav Jung, bogowie i demony, są projekcjami nieświadomości potężnej i nieuniknione, dopóki nie zostaną zrozumiane jako części nas samych. W Chit Bardo dusza znajduje się w stanie świadomości pozbawiona swojego fizycznego ciała i w wymiarze, w którym nie istnieją już namacalne granice.
Dusza doświadcza projekcji własnego umysłu. Projekcji, które mogą pojawiać się zarówno w anielskich formach, jak i w niepokojących, przerażających wizjach. Ta bał ujawnia esencję umysłu, gdzie wszystko, co zostało stłumione, pożądane lub obawiane, wyłania się w zintensyfikowanej formie. Wizje w Chit Bardo bezpośrednio odzwierciedlają stany emocjonalne i karmiczne zgromadzone przez duszę w ciągu życia, manifestują się w dwóch odrębnych formach: spokojnych wizji i gniewnych wizji. W spokojnej fazie wizji dusza jest początkowo witana przez wizję spokojnych bóstw, które reprezentują oświecone i dobroczynne aspekty świadomości. Te postacie mogą pojawiać się jako bodhisattva Buddów lub bóstwa światła, emanujące pozytywnymi cechami kultywowanymi przez duszę. Spokojne wizje posiadają spokojną obecność i oferują poczucie spokoju, jednak dla nieprzygotowanego umysłu te wizje mogą być przytłaczające lub niezrozumiałe, prowadząc duszę do wycofania się i wątpliwości rzeczywistość tego doświadczenia w stadium gniewnej wizji. Jeśli dusza nie rozpozna spokojnej, zasadniczej natury początkowych wizjów, stopniowo staje w obliczu bardziej intensywnych wizjów, znanych jako gniewne bóstwa. Te postacie są manifestacjami gniewu, strachu i stłumionych pragnień, przybierających potworne i niepokojące formy. Co ważne, te gniewne bóstwa nie są zewnętrznymi lub złowrogimi bytami, ale wyrazami samego umysłu, odzwierciedlającymi namiętności i przywiązania, które nadal wiążą duszę z cyklem cierpienia. Chit Bardo jest opisywane jako stan, w którym umysł jest wolny od ograniczeń fizycznych. Jest to czysty stan manifestacji psychicznej, w którym wszystko jest wzmocnione. Wizje, które się pojawiają, przypominają sny, ale w przeciwieństwie do zwykłych snów niosą ze sobą uderzającą jasność i żywość. Dzieje się tak, ponieważ umysł teraz wolny od ciała doświadcza swoich wewnętrznych energii. W sposób niefiltrowany wszystko, co zostało stłumione i nagromadzone, wyłania się z niemal namacalną intensywnością. Te wizje są uważane za okazję do nauki i oświecenia, ponieważ każda z nich reprezentuje aspekt jaźni, który wymaga integracji lub transcendencji. Ci, którzy zachowują pełną świadomość podczas tego bardo, można postrzegać, że wszystkie te wizje, dobre i złe, spokojne i gniewne, są jedynie kreacjami umysłu. Rozpoznanie tej prawdy umożliwia duszy rozpuszczenie strachu i osiągnięcie wyzwolenia. Na tym etapie Bardo Thodol radzi duszy skupić się na przejrzystym świetle pierwotnej esencji umysłu opisanej jako rozległy i czysty blask. Rozpoznając przejrzyste światło. Światło jest kluczem do całkowitego wyzwolenia, ponieważ reprezentuje wrodzoną naturę wszystkich istot. Jest słońcem pośród chmur wizji, światłem, które pozostaje niezmienne pomimo wszystkich projekcji mentalnych. Jeśli duszy uda się przejrzeć wizję, może osiągnąć oświecenie i w ten sposób przekroczyć cykl odrodzenia. Jednak rozpoznanie przejrzystego światła nie jest łatwe dla zwykłego umysłu. Dla większości istot wizje są tak realne i wypełnione osobistym znaczeniem, że trudno jest zobaczyć poza nimi. Z tego powodu Bardo Thodol sugeruje, aby praktykujący duchowo ćwiczyli w życiu odrywanie się od iluzji i kontemplowali naturę umysłu. Dzięki takiej praktyce, nawet w obliczu intensywnych wizji dzieci Bardo będą być w stanie utrzymać skupienie na jasnym świetle i znaleźć spokój. Strach i przywiązanie są największymi przeszkodami dla wyzwolenia. Wizje w swojej intensywności mogą wywołać głęboki strach, szczególnie gniewne bóstwa, które reprezentują nieokiełznane aspekty psychiki. Ten strach tworzy poczucie oddzielenia, uniemożliwiające duszy rozpoznanie wizjów jako części samej siebie. Dusza może pragnąć uciec od tych wizjów lub uwolnić się od przywiązania, skupić się na niektórych z nich, szczególnie na spokojnych wizjach, które utrzymują ją w cyklu samsary. Aby przezwyciężyć ten cykl, dusza musi rozpoznać wizje jako puste od ich własnej rzeczywistości. W buddyzmie tybetańskim koncepcja ta znana jest jako shunyata lub pustka. Umysł, który przypomina sobie pustkę podczas Chit Bardo, może obserwować wszystkie wizje, ale pozostaje nieprzywiązany, rozumiejąc je jako jedynie tymczasowe wyrazy jego własnej natury. Doświadczenie Ched Bardo nie jest zatem karą ani bezcelowym cierpieniem, ale fazą objawienia, w której dusza staje twarzą w twarz z lustrem własnego umysłu. Jest to test, który odróżnia tych gotowych na wyzwolenie od tych, którzy nadal tego wymagają, odrodzenie w celu pogłębienia nauki. trzy. Sidep Bardo. Odrodzenie w Sidep Bardo, ostatni etap, dusza staje przed decydującym momentem wybór następnego ciała, determinowany przez nagromadzoną energię wszystkich działań myśli i intencji. To, co nazywamy karmą, jest tak jakby cała poprzednia podróż prowadziła do tego punktu, w którym to, co nosimy w sobie, determinuje nasz następny cel, wkraczając w to. Bardo dusza już doświadczyła rozpuszczenia w Czai Bardo i stawiła czoła własnym projekcjom i iluzjom w Chit Bardo. Teraz znajduje się w stanie większej gęstości psychicznej, gdzie pragnienie odrodzenia się nasila, napędzane przez lęki i przywiązania, które nie zostały jeszcze przezwyciężone. To pragnienie, jak naucza buddyzm tybetański, zmusza duszę do poszukiwania nowego ciała, nowej formy istnienia. W Sidep Bardo świadomość jest pod wpływem karmicznych skłonności, które działają jako subtelne ślady pozostawione przez działania z poprzednich żyć. Ślady te działają jak siły magnetyczne przyciągające duszę do okoliczności i doświadczeń, które odzwierciedlają jej stan wewnętrzny. Jeśli na przykład dusza nosi w sobie wiele strachu, ten strach może nią kierować ku odrodzeniu, gdzie będzie musiała stawić czoła tym samym emocjom, podobnie intensywne pragnienia i niekontrolowane emocje tworzą wir energii, który kształtuje rodzaj życia, jakie dusza napotka w następnym cyklu podczas Sidpa Bardo dusza doświadcza serii wizjów związanych z procesem odrodzenia. Te wizje często zawierają obrazy par w zjednoczeniu, metaforę tworzenia nowego życia. Tutaj dusza jest wzywana do nieświadomego wyboru nowego ciała, kierowana przez emocjonalne tendencje i karmiczne impulsy. W wielu opisach Bardo Thodol sugeruje, że po zobaczeniu tych obrazów dusza powinna utrzymać stan oderwania i jasności, tylko wtedy może uniknąć ślepego pchania w niepożądane odrodzenie dla tych, którzy potrafią utrzymać spokój i oderwanie. Sidpa oferuje jedną ostatnią szansę na transcendencję. Pozostaje możliwość nieodrodzenia się wyboru ścieżki wyzwolenia. Jest to cel praktykującego duchowo, a nie odrodzenia się pod wpływem iluzji i przywiązań. Muszą rozpoznać tę wizję jako manifestację ich własnego umysłu, ulotne i puste w naturze w trakcie doświadczeń. S I D P. Świadomość Bardo czuje silne przyciąganie do nowego ciała. Proces, który według Bardo Thodol można porównać do burzy psychicznej, jest tak, jakby potrzeba dalszego istnienia, aby być raz jeszcze, stała się nieodparta. Wybór nowego ciała nie jest świadomy. Następuje poprzez głębokie, instynktowne wezwanie, gdzie cechy nowego odrodzenia są kształtowane przez stan umysłu, jest tak, jakby następne ciało było lustrem tego, czego umysł duszy potrzebuje, aby doświadczyć lub rozwiązać ten proces wyboru, odzwierciedla również buddyjską wiarę, że każde odrodzenie jest okazją do duchowego wzrostu ciało, które dusza wybierze, jest najbardziej zgodne z jej karmicznym i duchowym rozwojem, jednak wielu nie rozumie tej możliwości i kończy na odrodzeniu w niekorzystnych warunkach, gdzie cierpienie utrwala się ci, którzy potrafią dostrzec poza tą iluzją, jednak mogą osiągnąć stan, w którym zamiast odrodzenia mogą połączyć się z przejrzystym światłem ostateczna istota umysłu, według Bardo Thodol. Przygotowanie do tego ostatniego etapu zaczyna się w życiu od kontemplacji natury naszych pragnień i lęków, podczas gdy nadal żyjemy, stajemy się bardziej świadomi impulsów, które kształtują nasze przeznaczenie. Praktyki duchowe, a takie jak medytacja i refleksja nad śmiercią, wzmacniają zdolność do oderwania się, pomagając umysłowi pozostać nieograniczonym przez dramaty, które pojawiają się w Sidpa Bardo. W ten sposób Sidpa Bardo ujawnia prostą, ale głęboką prawdę, że życie i śmierć są ze sobą powiązane i że cykl odrodzeń jest niczym więcej niż ciągłym wyrazem naszych własnych wyborów i spostrzeżeń. Uwalniając się od przywiązań, uwalniamy się z cyklu odrodzeń i osiągamy oświecenie, stan, w którym nie ma już odrodzeń, ponieważ nie ma już iluzji ustalonej tożsamości.
Bardo Thodol nie jest tylko tekstem religijnym lub zbiorem ezoterycznych wierzeń, jest narzędziem samopoznania, lustrem dla naszego umysłu i mapą naszego przeznaczenia. Uczy nas, że śmierć jest wielką kropką w ludzkiej historii, ale jest także portalem do nowych początków. Jak powiedział kiedyś Ramas, kiedy umierasz, jest tylko jedno pytanie, które ma znaczenie, jak bardzo kochałeś. W tym sensie tybetańska Księga Umarłych zaprasza nas zastanowić się nad własnym życiem, czy jesteśmy gotowi na ostateczną podróż, czy jesteśmy gotowi porzucić wszystko, w co wierzymy, że jesteśmy. Być może rozważając te nauki, możemy nie tylko przygotować się na śmierć, ale także nauczyć się naprawdę żyć. Jeśli ta podróż w nieznane wywarła na tobie wrażenie, udostępnij ten film i zasubskrybuj kanał. Daj nam znać w komentarzach, co najbardziej intryguje cię w życiu po śmierci, ponieważ ścieżka samowiedzy jest długa i razem możemy odkrywać największe tajemnice istnienia. Dziękuję za oglądanie.